Jutro będzie dużo słońca, ale jeszcze pojawią się groźne burze, zwłaszcza na południu Polski. Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. W nocy będzie padać od Pomorza Wschodniego przez Podlasie, Mazowsze, aż po Podkarpacie. I tam miejscami jeszcze przejdą burze i niektóre mogą być gwałtowne. Natomiast od zachodu coraz pogodniej i noc ciepła z temperaturą od czternastu do szesnastu stopni, a wiatr tylko w czasie burz przyspieszy do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Jutro pokropi miejscami na krańcach północnych, natomiast mocniejszych opadów spodziewamy się w czasie burz, które będą przechodzić nad południową Polską, a także nad Lubelszczyzną, południową Wielkopolską i ziemią lubuską. I te burze też mogą być gwałtowne, z ulewnym deszczem, gradem i wiatrem w porywach do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Poza tym dużo słońca i od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni na północy kraju do dwudziestu siedmiu w południowych regionach. Co dalej? We wtorek w wielu miejscach deszczowo, a na wschodzie i w centrum pojawią się popołudniowe burze. Najwięcej słońca na południowym wschodzie. Natomiast od zachodu chłodniej. W środę szaro, mokro i niezbyt ciepło, a na północnym wschodzie może zagrzmieć. W drugiej połowie tygodnia znów zacznie się robić cieplej, jednak słońce będzie na zmianę z deszczowo-burzowymi chmurami, a następny weekend zapowiada się słonecznie i gorąco. Do zobaczenia.